Cześć, witam Was zimową porą. Sypnęło trochę śniegu. Dzisiaj jest do tego bardzo gęsta mgła, więc klimat w lesie niesamowity. W sam raz, żeby przyjrzeć się jakiemuś nowemu nożowi, <laughs> nie? Prawda? Oto on. Kolejny z serii Wild Hedgehog Knives. Kolejny bydlak od Pawła Kopańskiego, który mam okazję poużywać i zrecenzować. Tym razem aligator. Kawał nożydła, ciężki, ale leży w dłoni fantastycznie. Aligator, tak się nazywa. Co go wyróżnia? Stal premium Vanadis 4 Extra oraz szlif Convex, czyli idealny szlif do pracy w drewnie. Nóż jest duży, więc będzie batonowanie, będzie rąbanie, ale nie będzie krojenia cebulki. Dzisiaj nie, wybaczcie. Myślę, że warto mu się przyjrzeć z bliska, a potem przejdziemy do działania. Zapraszam do oglądania. Ma pochwę przystosowaną do noszenia po lewej stronie. Za chwilę Wam pokażę, jak się ją zakłada, bo jest to ciekawy patent. Pochwa jest z Kydexu. Bardzo fajnie wyciętego i uformowanego. Do tego mamy tutaj taki system mocowania ze skóry. Można to odkręcać. Jest rampa pod kciuk, no i mamy pasek przytrzymujący rękojeść. A tak to wygląda z tyłu. Mamy tutaj zatrzaski, wyciągamy pasek, przeciągamy przez pas, no i z powrotem zapinamy. Trochę ciężko chodzą te zatrzaski i jest ich sporo, no ale jak widzicie, prezentuje się to naprawdę stylowo. Powiedziałbym, że mocno trapersko. Że widać tutaj jakąś pomysłowość, widać tutaj jakąś ciekawą koncepcję. Wykonanie jest całkiem w porządku, mimo że ta skóra już wykazuje pewne oznaki użycia.
To i tak jest to fajniejsze rozwiązanie niż to, które było w Satoku. No i sam nóż. Jak widzicie, muszę inaczej to wyciągnąć. O, tak się prezentuje. Kawał bydlęcia. <laughs> Aligator. Nie bardzo rozumiem tego tutaj pinu. Przedstawia jakiegoś wikinga chyba. Nie lubię tego. Nie podoba mi się, a to już w ogóle nie pasuje klimatem do samego noża, nawet do jego nazwy, więc nie wiem po co, ja bym wolał drugi taki. No ale to jest tylko moja opinia, możecie się z nią nie zgadzać. Z drugiej strony to samo. Bardzo fajna rękojeść. Rękojeść jest z mikarty. Jest dosyć gładka. Więc myślę, że można by nad nią jeszcze trochę popracować i trochę ją papierem ściernym potraktować, aby była bardziej szorstka. Pod nią mamy podkładki z G10. Wyprofilowanie kapitalne. Nie na taką dużą dłoń. Zobaczcie, moja jest dosyć mała i nie ma tutaj zbyt wiele miejsca, ale dla mnie idealna. Podoba mi się to, że tutaj cała się chowa i mamy z jednej strony osłonę, czyli gardę, i z drugiej ta wydatna dupka też przytrzymuje ten nóż, nie pozwala mu się wyślizgnąć, tak? On jest pewniej trzymany. No, wygląda naprawdę solidnie, jak kawał noża do rąbania. Patrzę na ten konweks i tak, tu jest konweks, ale na dole jest trochę zbyt dużo chyba krawędzi tnącej. Nie wiem, czy to jest taki super konweks, taki super prawilny. No ale powiedzmy, że tak. Malutki choil, symboliczny, ale jest, ułatwia ostrzenie. Wyważenie. Środek ciężkości gdzie jest? No muszę dwoma palcami, bo on wypada dokładnie w tym miejscu. Jak wspomniałem, pochwa jest dla leworęcznych, ale spróbuję Wam pokazać, jak się ją zakłada, bo mamy tutaj ten system mocowania taki dosyć ciekawy. Zobaczcie. Tak. No i zapinam. Pyk. Gotowe. No dużo lepsze rozwiązanie niż w przypadku Satoka, którego recenzowałem niedawno. Tam było to tak dosyć kiepsko, no ale nóż był znacznie większy. Fajnie, fajnie siedzi.
Jakoś się nawet specjalnie nie przeszkadza, no dzięki temu, że mamy tutaj jednak pas ze skóry, który jest elastyczny i absorbuje moje ruchy, więc również jak będę się wiercił, kręcił tyłkiem czy cokolwiek, to nie będzie mi to przeszkadzał. No, kciuk, o, i da się, elegancko. O, skakuje. Gdyby ktoś miał wątpliwości w komentarzach, to drzewo jest uschnięte, proszę. Całkowicie. To drzewo jest martwe. Ale to było hardkorowe, patrzcie.
Tak oto prezentuje się aligator od Wild Hedgehog Knives. Czy to jest dobry nóż dla każdego? No nie. Do czego on jest dobry? No widzieliście, do czopowania, czyli do karczowania, do ścinania, do przecinania gałęzi, do batonowania. No świetnie sobie radzi. Natomiast do takiej pracy typowej, zwykle do takich celów kupujemy noże. Myślę, że większość z Was na to pytanie w ten sposób odpowie. To jest do strugania jakiegoś patyczka, do obróbki, do rzeźbienia. No wiecie, rzeźbienie mam na myśli typu zrobienie sobie jakiegoś nacięcia na kijku. Do takich prac no nie jest zbyt wygodny. Mi ciąży. Mam pewne wątpliwości co do tego konweksu, że to nie jest prawdziwy konweks. Tutaj jest za dużo tej krawędzi. Natomiast świetny jest do krzesania iskier. Ten grzbiet jest bardzo ostry. Widzieliście, że iskra po prostu szła od razu, nie trzeba było w ogóle się wysilać. Jest to nóż niejednoznaczny, nie dla każdego, nie do każdych celów. No nie testowałem przygotowywania jedzenia, bo myślę, że również wynik nie byłby jakiś super satysfakcjonujący, bo to nie jest nóż do tego, no chyba że mówimy o przecinaniu, rozczłonkowywaniu jakichś kości, przecinaniu, nie wiem, przerąbywaniu się przez mięso, właśnie odcinaniu jakichś nóg czy innych kostek.
Ale ja się w takie rzeczy nie bawię, a zwłaszcza nie w terenie. Więc wynik tej recenzji jest niejednoznaczny. Nóż jest świetnie wykonany, fajnie leży w dłoni, daje taką pewność takiej siły i energii, którą możemy w niego włożyć, żeby na przykład ściąć jakieś cienkie drzewko. Przypominam, że to drzewko było martwe. Więc ciekawa propozycja dla osób, które potrzebują chopera. Nie mają jeszcze takiego dużego noża, może się kiedyś do czegoś przydać. Natomiast na pewno nie jest to nóż uniwersalny, aby go nosić na co dzień, na każdą wycieczkę do lasu. Po pierwsze jest duży i ciężki, a po drugie no nie jest uniwersalny. Dajcie znać, co sądzicie, czy Was to zainteresowało. No i co? Do zobaczenia w kolejnej recenzji noża. Myślę, że tym razem będą troszkę mniejsze propozycje, bardziej uniwersalne. Także myślę, że będzie i tak ciekawie. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.